Dobra, kochani, wracamy <clears throat> do gry. E, wiem, że to tam... Znaczy... <laughs> E, tak. E, to będzie prawdopodobnie ostatnia misja, w sensie tą, co gramy teraz obecnie. Tu mam jeszcze trochę złota. E, gdzie to było? Tutaj. E, chodzi o to, że strasznie długie są te misje i po prostu myślę, że na tym let's play może się zakończyć już powoli, bo no tu już się chyba raczej nic nie wydarzy, jakiegoś takiego specjalnego, spektakularnego, tak mi się wydaje. Ech, tu mamy do sprzedania złoto, jakieś beczki wybuchowe. Eee, myślę, że warto by jeszcze się pokopać tutaj. O, tutaj. A tak naprawdę to warto by się pokopać... Nie to. Tu. No, dobrze to zaznaczyłem. Oczywiście, że źle, bo po co? Miałbym to dobrze zaznaczyć. Tego nie chcemy. Dobra, gdzie są moi ludzie? W ogóle wszyscy. O, kopaj, kopaj. Tu masz jeszcze złotko. Ja mam wystarczająco złotka? Chyba tak. Tak, tysiąc sto pięćdziesiąt mogę mieć maksymalnie. Każdego. Eee, dobra, to nie. Co ty kopiesz tam? A tu idą skurczybyki. Znaczy idą. Eee, hmm, no właśnie, to był ten teren do odkrycia. Myślę, że zrobimy tak. Eee, potrzebuję naszych wojaków. Gdzie oni są? Tutaj. O nie, ja myślę, że oni się skapną i przyjdą na czas. Mam jakieś tutaj... Better Picks. O! Even faster mogą, jeszcze szybciej mogą kopać. Tutaj wstawimy drabinkę. No właśnie. Teraz spokojnie, bo tutaj będzie jakaś siatka. Ej. Idźcie tam. A, są już ludzie nasi, dobra. Ludzie, krasnoludy. Ale jeden zdech. Ciachnięcie. Ciach. Jeszcze ktoś tam jest w niebezpieczeństwie? Chyba nie. Chyba ich dwóch było, nie? To można sprzedać, dostaniemy punkt. Pięknie. Trochę żywności. No, żywność by się przydała, słuchajcie. Ej. No, czemu nie mogę tego sprzedać? Ktoś tu... Stu! I... Fuck. Dobra, kto to ma poziom dziewiąty? Ten ma poziom dziewiąty. No, zabije, zabili mojego górnika, ale jazda.
Poziom trzynasty. Ej! E, wiem, wiem, ale jeszcze potrzebuję kogoś. Mam nadzieję, że mi go nie zabije tam. Zabił mi go. Fuck, ale poziom trzynasty, słuchajcie. Jakaś masakra. Czemu nie mogę tu? E, no puść to. No, co się stało? Ja pieprzę, zabili mi mojego tego. Ej, słuchajcie, mało ludzi mam. Pozabijali mi ich wszystkich. Tu jest poziom trzynasty. Kolesia. I tu jest poziom trzynasty, także to jest chyba ostateczna komnata. Tu jest jakieś takie duże. Nie, to chwilkę trzeba poczekać z tym. To nie może tak być jak jest. Co się stało? Gdzie ty jesteś? Tu jest kolejny koleś. Czternasty poziom. A mam tylko trzech w sumie. Mam trzech naszych ludzi. Szybko. Bo oni tam idą, nie? Tu idą. O, gdzieś idą na górę. Dobra, ci się skapnęli. Znaczy ten się skapnął w każdym razie. Jeden. O, tutaj. Wiesz co? Ty bądź szybko militarym. No, zacznie nam rozpierdzielać to, ale to spoko. To nie ma z tym problemu większego. No to mam berserkera. Zabijemy go? Powinniśmy. Ale dodżuję, skurczybyk. No, pięknie. Ten już trzeci poziom. Dobra, mam czterech tych. I teraz gdybym mógł zbudować jeszcze właśnie jakiś, no, jakąś treningowalnię, to by było spoko, tylko gdzie oni mają ten swój tu? A tu mają. Tu są jakieś rzeczy do sprzedania. Kurde, ktoś tu idzie. Ktoś się przeteleportował, a ten dźwięk nie jest dobry. Tutaj ktoś jest. Ci tu łażą. Nie tak za daleko. Czy tu jest coś ogólnie do ogarnięcia? Aha! E, zniszczyli mi ten oczywiście.
Zero. Żarcia brak. Dwóch przynajmniej tutaj musi być. Potrzebujemy tak. Potrzebujemy to na pewno. Orzechowe drzewo. Do tego nie będzie dojścia. Pumpkina. Karotsa. Mushroomsa jakiegoś ciekawego. Do tego będzie dojście? Będzie. Dobra, potrzebuję dwóch workerów. Eee, tak, workerów. Tak. W sumie dwóch potrzebuję. Dobra, mamy tak, jednego górnika mamy tylko, kurde. Masakra. Dobra, mam czternaście sześćdziesiąt trzy tego. Eee, jedzenia tylko. Więc kurde, gdyby było tu jakieś żarcie do sprzedania, byłoby mega. Dobra, mamy trzy punkty. Sniper training. O, better shotsy. Ale... O, all warrior gains extra health. Proszę bardzo, więcej energii. O, i mamy żarcie. W razie czego. Wszystko to zabieram. Właśnie, gdyby oni tutaj byli, kurde, to sprzedamy oczywiście. Sprzedamy pochodnie. Czy oni się przeteleportowali? Aha, tu się przeteleportowali. Dobra. No, tutaj trzeba będzie jakąś taką armię wysłać lepszą. tysiąc sto pięćdziesiąt, kurde. Ty, kurde, sprzedać właśnie ten iron. I kupić żarcie. Nie, nie mogę kupić żarcia. Dobra, nieważne. Ktoś tu walczy. Znaczy trenuje. O, tu jest żarcie do sprzedania. Fajnie. Jeszcze coś jest do sprzedania? Dobra, dwieście czterdzieści osiem żarcia. A jak tam wygląda sytuacja z tym? Hmm, sprzedajemy sobie. Nie, nie mogę sprzedać, bo mam pełno chyba już. Tu jest żelaza sporo. Nie, to na górę muszę trochę pójść. O, tu. Czy, czy wy walczycie tutaj? Czy wy robicie to, co macie robić? czternaście na siedemnaście. Ech, jeszcze dwóch bym chciał. W sumie.
Tworzymy sobie chyba skrzynię jeszcze jedną, tak mi się wydaje. To będzie dobry pomysł. Nie, to jest klocek. Tu powinny być skrzynki. Stać mnie na coś ciekawego? W sumie tak. O, coś takiego proszę zrobić. Wiem, jakiegoś młodzika chciał właśnie, żeby on był od razu workerem. To jest dobry pomysł. No jak mówię, gra już się praktycznie... Kim ty jesteś? Spear throwerem będziesz. Rozwaliliście to, nie? E, jak mówię, że... Że co? Że to będzie ostatni odcinek tej serii. E, bo ja wiem, że gra może być trochę nudnasta w tej już części. To się fajnie samemu gra po prostu. Jak nie trzeba komentować to na bieżąco, co tu się dzieje ciekawego. E, ci tutaj, kurde, się tam teleportują, skurczybyki. Tak, tu nie mają chyba tego. Nie, chyba mogą wejść tutaj. Czterech. Zastanawiam się, czy mieć jeszcze jednego. E, no. Jeszcze jednego military. Bo weźmiemy go. Tak mi się wydaje. Coś mi się zacięło. No, co jest grane? Tutaj pięciu. E, warto by złożyć, e, stworzyć jeszcze jedno łóżko. To jest razy cztery, to jest razy trzy, to jest razy pięć, ale potrzeba nam marbla chyba, tak mi się wydaje. Tak, marbla nam potrzeba. To sobie kupimy, iron sobie sprzedamy. Łóżko razy pięć, ale to jest sto, ale to nie jest marble chyba. Nie, mamy dwadzieścia, tak. To sto musiałbym mieć. Uuu, nie stać mnie. Redstone'a możemy sprzedać w sumie. Obsydian też możemy sprzedać. Jedno łóżko by się przydało, takie sensowne. Ale w tym momencie nie mam złota. <laughs> Ale tego mam chyba sporo właśnie. Takie piękne łóżko. Gdzie by można wstawić? Tu chyba.
No i dobra. Tu w razie czego jest złoto. Mamy trzy kolejne. Co to jest? E, Grander Doors. Nie wiem, co to są Grander Doorsy. To już jest skądinąd. To musiałbym mieć to, a tu? A wszystkie łóżka są lepsze. To chyba weźmiemy to. Bo tutaj chyba widziałem jeszcze jeden stół do sprzedaży. To mi się coś wydawało. Tu jest złoto. Gdyby się do tego złota dobrać jakoś, to by było fajnie. Tu jest drabinka. Tu jest drabinka, tu jest drabinka też. Tak, coś tu idzie, dobra. Fajnie. No tu było jeszcze złoto, nie? O tu. Do tego złota by się warto dobrać jeszcze, bo faktycznie zapasów mało, ale rośnie żarcie przynajmniej. Pięciu. Dobra, pięciu jest dobrze. Gdyby takich wszystkich wziąć, to sobie sprzedamy. Tu jest jeszcze żarcie. O, pysznie. Co by tutaj jeszcze wykombinować sensownego? To sobie można sprzedać. Decoration można sprzedać. Tutaj mieli kopać. Czy tu jest zejście na dół? Tu jest jakieś zejście, ale nie wiem, czy to można tak zrobić. Sprzedamy to na razie. I wstawimy drabinkę tu, jak jest. Dobra, ten idzie kopać. Kopaj! Ktoś tam coś tam robi? Nie. Ten tu chyba działa z tym, nie? Wkurzają mnie ci kolesie tam swoją tą. O! Możemy stworzyć takie mega wytrzymałe. No i może takie. Właśnie nie wiem, czy mogę ich wszystkich zabrać. Gdybym mógł, to by było fajnie. Tego. To jest też ten? Nie, to jest jakiś dziwny kolo. <sighs> Tutaj ich dziabnąć na tego właśnie, na tego typa. O.
Tak, to powinno... Nie, coś, ktoś mi zginął, kurde. Pięknie, ale opłacało się chyba. Wiem, że życie, żadne życie się nie opłaca marnować, ja wiem. No ale... Chyba ten najmłodszy zginął. No dobra, ale mamy przynajmniej dostęp tutaj. Właśnie się zastanawiam, jak do tego się zabrać. Tu chyba, nie? Tu. Coś takiego. No i oczywiście jeden musiałby być militarem. Gdzie on jest? Gdzie jest, gdzie jest nasze dziecko? Jest. Także ty sobie trenuj. Tak, śpią sobie szybko. Tu na dziesięć, tu dwanaście śpi. No tu jest jeszcze łóżko. O! Ty będziesz spear throwerem, bo tego chyba mi zabrali. Nie, chociaż nie. Uuu, rozwalił. <laughs> Ale faktycznie to by było dobre. Ten e, obsydianowy do stworzenia. No, pyknął. Dobra. Czy na dole tam się dokopują już gdzieś coś? Coś się dokopują. A, tu nie można. Tutaj też nie można. Kurde, to się zastanawiam, jak można. Chyba tu, nie? A co to jest to? To jest chyba obsydian. Kurde, nie można tędy się dostać, ale numer. To którędy? Tu jest, bo tu jest ta wielka komnata. Albo tu jakoś. Nie? O. Tutaj. Tędy. Coś takiego? Coś tu biegnie? Ale on to chyba... Nie, może kopać jednak. Dobra. Nie to! Spoko, spoko. O. Co to jest, kurde? Oho! Jest i mag.
Hospitality. O! Dobra, tu nie można niestety się wrąbać za pomocą teleportu. trzydziesty poziom ma. Mag? On naprawdę istnieje?
Taste the flame.
What are you, tiny creatures? Jak śmiecie tego włamać się do moim, mojego abode? Nie wiem, co to jest abode. Ale jesteście goblinami?
Listen.
Gobliny? My? Jesteśmy krasnoludy! Przyszliśmy z tego odzyskać to, co nam zabra-, z-, ukradłeś. Krasnoludy? Krasnoludy. Nigdy nie słyszałem.
Someone, grab me some food and listen.
Co? Zabraliście nasz, nasze ziemię i nawet nie wiecie komu zabraliście? O, tak.
Oh, come on.
E, co? Let's show him what we're really made of. No właśnie, no trzeba go zabić po prostu. Tak, a ciekawe, czy mogę mu sprzedać. <laughs> Nie mogę. Tu jest kryształ. Ej, mam nadzieję, że nie przyjdziesz tu. Oby nie. Idzie? Nie, mam nadzieję, że nie. Zróbmy w takim układzie może trochę trapsów. Tu są light, tu są trapsy. Wallsy. Ale to są po prostu wallsy chyba takie o, po prostu, nie? Takie po prostu defendowskie. A mi chodzi bardziej o pułapeczkę. Generators, tu są trapsy. O, coś takiego. Chociaż to jest kurde na górze, to nie. Chwila, to nie chcę tego. Eee, <laughs> tak gdyby mu tutaj kurde zainstalować, nie? To by było dobre. Takie ze ścian. No właśnie, na przykład tu. Ale czy dobrze zainstalowałem? Kurde, chyba źle. Czy ja tu mam coś? No właśnie, tych bym kurde chciał sobie ulepszyć. Buduj, buduj. Ale generatora minus pięćdziesiąt, no właśnie. Wszystkie pułapki pewnie muszą być zasilane jakoś. Sensownie. Może to? Wow! Spore! Czy to się zmieści? Mieści się. Dobra, zbudujmy to. No właśnie, im głębiej widzę, tym mamy dostęp do lepszych rzeczy.
Wow. A to chyba gdziekolwiek może być, nie? Po prostu generator sam sobie potem to jakoś obada. Kopać, kopać. Dobra, słuchajcie. Yy, myślę, że warto by wziąć jeszcze dwóch. Przerobić ich na tych, na wojowników. Tyle. Nie ma co tutaj deliberować. Idź sobie walcz gdzieś. Hmm. Stać mnie na to, więc postawię to tu. I ten drugi też military. Tu żarcie rośnie, spokojnie, także fajnie. Także na razie spokojnie. Tak, siedmiu wojowników mam. Powinno to starczyć. Dobra, kochani, to może tak. Widzimy się, jak będę miał już przygotowany i po prostu uderzę na tego maga i to będzie to. Dobra, kochani, myślę, że już czas. E, troszkę się tam... E, tutaj był jeszcze goblin, także takie tam smutki, trochę obsydianu, znaczy tego, e, tytanium potrzebowałem, żeby stworzyć snajperów, gdyż sobie odblokowałem. E, tutaj, przepraszam bardzo. E, właśnie tych snajperów, oni kosztują sto. Stójcie, stójcie, stójcie. E, tak, to jest snajper. Także on ma lepsze, e, raz, że do, dobrze strzela, dwa, że ma jeszcze lepsze strzelanie za pomocą tego, e, no, tego odkrycia. Także myślę, że już powoli warto by przedzierać się do tego maga. O, tak zróbmy. No, niestety mi zginęło trochę kurników, także szkoda. To w razie czego mają łóżka. No, także tutaj jest ten mag. I po prostu myślę, że do niego trzeba się dostać tędy chyba, nie? Rozwalając to i już. I wtedy będzie można przejść tutaj. Myślę, że starczy, bo to jest trzydzieści, kurczę, on ma trzydziesty poziom, ale ja mam siedem na trzynastu, więc yy, mam nadzieję, że to jakoś będzie sensownie zrobione. Uwaga. Idzie magu. Dobra. To będzie ostateczna batalia. Yy, mogłem w sumie pułapki porobić gdzieś tam. Ten tu odkrywa różne rzeczy. Ja potrzebuję swoich ludzi. Teraz się zamieszałem, gdzie oni są w ogóle. Tu są. Tu jest jeden.
E, powinien być wyżej. Wyżej powinna być teta. No kurde. Nie ogarnąłem. O, wszyscy idą, dobra. Ale ja mogę wszystkich zgarnąć tu za pomocą właśnie tego. Shield Bearer. A ja nie mogę, kurde, ty luchasz. No ale. Idzie magu. Spokojnie. Łe! Magu, zobaczcie. Haha, ten tylko troszkę dostał. Finally, I can stand his diabbering, czyli jakieś takie rzęzenie. Eee, tak, tam jest kryształ na dole. Eee, weźmy go, może nam pomoże. Ten kryształ oczywiście. No, wszyscy idą. Hurra! Wszyscy z łapką! Kto pierwszy do kryształu? To jest coś. Ha! Posprzedajemy wszystko. Dobra, to zniszczyli. No i dobra, proszę dotknąć tego. A stój, stój, stój. Jeszcze nie. A nie, to w sumie nie ma znaczenia. Bo to i tak trzeba te odkrycia robić na nowo z każdą misją. Dokładnie. Yeah, striking his first blow. Co? Ten niebieski kryształ jest... Aha, że odkrywa nam inną, inny świat jakby. W sensie inną mapę. Level complete. No dobra. Tu nie trzeba już grać, także wracamy sobie do tu. Chyba wszystko mam, tak. Blue kryształ to wszystko, wszystko. King's Questy też, fajnie. No, tutaj nam tą, e, tą areę.
When kings speak, you listen.
Także tutaj mamy jeszcze dwie misje.
Hey now.
Tak, tutaj dwie. Tu trzecia, czwarta, tu chyba piąta będzie.
Oi.
Szósta, siódma, nie wiem czy tu ósma chyba też. Dziewiąta, dziesięć misji jest. Także kochani, albo jedenaście nawet. Wow, dwanaście. Myślę, że ze dwanaście misji, ale to myślę, że warto by zakończyć na tym tę serię już, ponieważ no, jak widzicie, długie strasznie te odcinki, w sensie są długie misje i ciężko to się nagrywa, w sensie, żeby to było jakoś tak składnie, fajnie, bo można przeoczyć coś nieciekawego, w sensie przeoczyć coś ciekawego i pokazać te rzeczy nieciekawe, takie mniej ciekawe. Także ja myślę, że na tym zakończymy tę serię. Dzięki, mam nadzieję, że wam się podobało. Gra kupiona była za jakieś, za jakieś śmieszne pieniądze na Humble Bundle, prawdopodobnie, tak, tak, z D L C-kami. A nie, nie, przepraszam, na wiosnobraniu to było kupione. Także tyle, kochani, dzięki wam wszystkim.
I no i mam nadzieję do zobaczenia w jakiejś kolejnej grze, również strategicznej. Zastanawiam się nad Tropico. Napiszcie mi, co sądzicie, czy chcecie, żebym, na, żebym nagrywał Tropico czwórkę na przykład. To jest fajna giera, ona mi się podoba bardzo. I myślę, że, że warto by ją pokazać. Ona też taka jest spokojna, prawda? Dobra, trzymajcie się, kochani. Pozdrawiam was bardzo serdecznie. Pa, pa.